Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale Wędkarstwo Giętka Wędka. Jak możecie zobaczyć, jest nas sporo, a wędek jest jeszcze więcej.
Znajdujemy się na wodzie No Kill, Nowaki. No i będziemy polowali za jakimś jesiennym, fajnym karpiem.
Jedynie co możemy tylko dodać, to piękna właśnie słoneczna pogoda nas przywitała w ciągu dnia, a w nocy był przymrozek.
Było zimniutko, ale to nas nie zraziło i rybek też, które zobaczycie już niebawem.
Pierwszego dnia zaczynamy od organizacji i integracji. Już dawno nie byliśmy w tak dużym składzie nad wodą. Każdy wybrał stanowiska, zaczęło się rozkładanie wędzisk, szykowanie towaru oraz rozkładanie namiotu. Łódkami zanętowymi wyposażonymi w echosondę typowaliśmy miejsca, w których mogą pojawiać się ryby. Interesowały nas jakieś podwodne górki oraz zagłębienia. Cała organizacja zajęła nam trochę czasu i ruszyła nasza kuchnia polowa. Odkryliśmy nowe ciekawe urządzenie, które podaje nam bieżącą wodę, co bardzo udogodniło nam gotowanie. Każdy głodny już nie mógł się doczekać pierwszego posiłku.
Przekrojone kulki na pół, żeby się nie staczęły z górki. Jeszcze troszkę pokroimy. Dobra. Nie ma bata. Jak w nocy nie będzie ryby, to rano. Nie no już nie, ale ten, tak.
Trzy, nie?
Dobra, ja już się złapię, dziękuję bardzo. No.
Nie, Klaudek targa dziś...
Śledzia.
Nie, jak myśmy to mówili?
No jak, co Klaudek?
Nasze pioseneczko.
To jak coś to było, ale nie pamiętam.
No jak to było?
No było, no nie pamiętam już. Czekaj, giętka wędka się wygina.
Taszczy wygina, Klaudek taszczy wieloryba, ależ owszem, czemu nie? Dla niego też należy się.
Też należy się. <laughs> Dobre, dobre, dobre.
Jak już tak rozmawiamy o Klaudiuszu, to wcześnie rano zagrałem mu obydwie wędki. Rozbił bank i wszystkich nas postawił na nogi. A pierwsza noc była naprawdę długa. Lecimy obejrzeć ryby, które udało mu się złowić.
Chciałbym Wam przedstawić nasze ryby z pierwszej nocy. Tu jest pełnołuski 13600. Chyba jeden z ładniejszych pełnołuskich w tym sezonie. Wypuszczamy pięknego pełnołuskiego. Śliczna rybka. Tu mamy golasa 14800. Większego nieco niż tamten. Naprawdę jest goły, bez łuski. Piękny ogon. Piękna rybka. Ale malutkie łuseczki to ma.
Tak szybko dobrze się zaczęło i o wiele szybciej się zatrzymało. Już do samego wieczoru. Późnego wieczoru nie działo się kompletnie nic na 12 wędek. Bywa i tak, jednak w nocy coś drgnęło.
I co, pierwszy raz jesteś na Nowakach zadowolony?
Tak, pierwszy raz na Nowakach. Pierwszy odjazd i od razu 14,5 kg, piękne.
Czyli łowisko można polecić, prawda?
Nawet oczywiście jak najbardziej się sprawdza.
Zasada no kill.
I powinna być chyba na każdym prawie łowisku. No to mamy kolejną rybkę z rana na pobudkę. Rolka taka, że postawiła wszystkich na równe nogi. Taki ile może mieć?
10, 11.
No niech będzie 10, 11. I przy jakiej ładnej pogodzie. Jezu, jak zimno w ręce. Gdzie? No.
Rano dobrze przymroziło, spodziewaliśmy się tak zimnej nocy. Kilka godzin później, kiedy opadła mgła, pojawiło się piękne, ciepłe słońce i wszyscy zaczęli przewozić i zmieniać zestawy. Ilu wędkarzy, tyle nowych pomysłów. Trafiały się pojedyncze leszcze w międzyczasie, a w południe przyszedł czas na zrobienie ciepłego posiłku dla głodnych chłopaków. Wspólnie zebraliśmy się obok naszej kuchni polowej i zaczęliśmy rozmowę oraz gotowanie. Nigdzie tak szybko nie leci czas, jak podczas wspólnego gotowania. Na dodatek było bardzo wesoło.
Bartek pytał, gdzie jest kibel tutaj.
No tu.
Gdzie ty srasz tu babkami?
Ale tu przy piątce czy przy jedynce?
Pomiędzy. Jeszcze nie dochodzisz do stanowiska, on już tu jest za murkiem.
A już nie odchodzisz, a już dochodzisz.
No po Kamilu już niekoniecznie.
Kupa spadła. Długo nie leciała, bo już taka piramida jest, ale ci powiem, że jeszcze w dupkę nie wchodzi.
Prawie jak u mnie na polu.
Ale co to z jakiego kraju?
Ale co?
No.
Z Polski. To było lekarze leczo.
A pierogi ruskie?
Co?
Drogi ruskie.
Jeszcze raz?
Ruskie są z Polski.
Tak.
<laughs>
Dokładnie.
Ukraińskie są.
No tak, dobrze mówi.
Tylko się tak nazywają, a idioci podczepili temat i zrobili z nich Ukraińców.
Węgierskie! Leczo jest węgierskie.
To przecież mówię, że z Hiszpanii, nie?
No, to jest blisko. To blisko Mediolanu, chłopie. Wiedziałeś?
Tam zaraz koło Londynu.
No. Kurwa, przez San Francisco jedziesz i...
Na półce niedaleko leży.
Jeśli chodzi o naszą dzisiejszą kuchnię, naszą typowo polową kuchnię w fiucie.
To jest ona bardzo smaczna!
<laughs> W tym oto fiucie.
W jakim fiucie?
Do fiut.
Fiorino, kurwa!
Fiorino!
<laughs> A! <laughs> To blisko.
Nie, bo to Fiat.
No właśnie.
Więc nie.
A Fiat od Fiuta daleko nie upadł.
Właśnie, że to włoskie, ale to też jest włoskie.
Znaczy obok Węgier.
Węgierskie. Jak możecie zobaczyć, wszystko się bardzo pięknie komponuje na tej niewielkiej patelni, ale z tego względu, że było tego więcej, patelnię mamy też drugą. Temperatura tutaj spowoduje, że wszystko się pięknie połączy w aksamitną całość. Połączymy to również z ziemniakami, które też będą aksamitne, ponieważ wykonaliśmy masełko czosnkowe topione na przepięknym, gorącym słońcu październikowym, doprawione czosnkiem, a wszystko to w tym,
A wszystko to...
bo ciebie kocham i w Fiacie kuchnię mam. Yeah! <laughs>
Dobra, wystarczy. Możliwe, że więcej naszych złotych myśli kiedyś Wam nagramy. A po obiedzie na szczęście uruchomił się sygnalizator i wpadła kolejna ryba. Lecimy do Klaudka, aby zobaczyć, co tam złowił.
Dobra, mamy kolejną rybę. Kolejny golec z dalszego miejsca. No i druga rybka z tego samego miejsca, także zostawiamy zestaw w tym samym miejscu, dosypujemy.
I zobaczymy, co się będzie dalej działo. Kolejna w zasadzie w tym samym przedziale wagowym. Cieszymy się, że nie idziemy w dół. A tutaj kolega raczej idzie do góry. Tak, zobaczymy, co przyniesie jeszcze kolejna doba. Fajne grubaski już na jesień widać, że pobierają.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Robiliśmy właśnie sesję Klaudka, a tutaj zaczął się pisk, krzyk i lament. Dawajcie ponton, bo wielka ryba przed nami. No i Michał coś tu holuje w końcu. W końcu doczekał się.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
<laughs> Ale żywy, wypoczął. No taka ósemeczka, kurde, fajna. Lekko, kurde. Zdyszka może być. A, piękny karpik, wyczekany. Po pierwszym pudle udało się w końcu po 3 dniach wypracować rybkę. Masa kombinacji, zmiana przynęt, zmiana miejsc, głębokości, szukania charakterystycznych miejsc. Daje efekt oto takiego pięknego karpiszona. Jestem naprawdę bardzo zadowolony, bo takie ryby cieszą na takich zasiadkach z przyjaciółmi. Tak, jak sobie zrobię drugi zestaw, wypiję kawę, pójdę tam, gdzie królowie chadzają sami.
No poczekamy, nie bój się.
Pamiętasz?
Pamiętam.
Wtedy, kurde, na rzece, no to było.
<clears throat> Weź tam znajdź jakieś miejsce.
Piękne czasy. I właśnie to jest to. Jeździcie nad wodę, pielęgnujcie swoje hobby, jakie ono by nie było, bo później z takimi skrzatami macie takie wspomnienia. Cięcie. <laughs>
<laughs> Zrób cięcie. Nie no, zrób cięcie.
O cię, pełno łuski, patrzcie! Patrzcie, kurde, dawaj go! Pa! Nie, nie chcę. A są pełno łuski, one tak łatwo się nie poddają. To one tu pojeżdżą, powalczą, lewo, prawo. Kurde. Ale będzie dobrze, będzie dobrze. Już go widzieliśmy, także jest potwierdzenie, jest git. Tak. Nie no, musisz, kurde, to must have po prostu. To jest twój obowiązek. No to tym bardziej, chłopie, będziesz lany. O, dobra, już się wykłada. Ach, jest. <laughs> Ale elegancko. Dyszka lekko, lekko, dyszka lekko, powiem ci, zajebiście, ty. Dobra.
Nie, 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 wywoź, wywoź. Niech on sobie tutaj teraz...
Co ty myślisz, że jak ty nie wywieziesz, to my połowimy?
Nie, nie, nie.
No ale może nie.
Jak my mamy nie łowić, to lepiej ty łów.
Właśnie.
Dobra, niech karp sobie teraz chwilę tutaj odpocznie.
Ale znowu dasz proteczkę, tak? Ja cię kręcę.
O.
No może u mnie też w końcu weźmie.
No.
Dobra, mamy kolejnego karpika pełnołuski. 14,5 kg. Na standardową pojedynczą kulkę 16. No to mój rekord pełnołuskiego z 9 kg na 14,5. Ale nie będę lany. Płyń, kolego. On nie czeka.
Zadowolony, czy nie?
Oczywiście, że zadowolony z rekordu, z pełnołuskiego.
Warto było przyjechać.
Warto było przyjechać, ale jeszcze się nie kończy.
Ostatnia noc, jeszcze coś się wydarzy. Właśnie. I walczymy.
Także jeszcze szansa, tak.
Utyte. O, wieczorna rybka. Ach. Wyczekana. Praktycznie 3 dni sypane w okolicy jednego miejsca. No i w końcu rybki się odpaliły, także ja się bardzo cieszę. Ach, za chwilkę rybkę wypuszczamy. Przerabiam zestaw. No i lecimy po kolejne. Już wypuszczamy rybkę do jej naturalnego środowiska, do jej domku. No i żeby nam przyniosła tej nocy jakieś kolejne brania z rodzinki. O. Płyń, ziomeczku. Nie wstydź się. A, wstydzi się. O.
Jak widzicie, to już jest koniec naszej zasiadki. Przemek już pojechał, Klaudek również już pojechał, Michał jeden już rano, z samego rana pojechał. Został jeszcze Damian, ja i Michał. I tak naprawdę powiem wam, że najlepiej się wyłowił właśnie tamten osobnik z tyłu.
To ja.
Ja niestety nie złowiłem żadnego karpia. Michał złowił dwa karpie i jedna spinka.
I jedna spinka. Na samym początku.
I Michał jeszcze, który był, również nie złowił ani jednego i Przemek w sumie też nie złowił ani jednego, więc można powiedzieć, że ten wyjazd był jedną wielką porażką.
A Klaudek 3. 3.
No Klaudek oczywiście, ale jak na 5 dni powiem wam, że spodziewaliśmy się więcej, ale już jest taki okres, że
No. Zapoczątkował. Troszeczkę pogoda była zmienna, nie? Bo nocka jedna była ciepła.
zmienna. Ale była dobra, za dobra była dla nas pogoda.
Tak, jedna nocka była ciepła, później przywaliło przymrozkiem, wtedy było najwięcej brań.
Pierwsza była przymrozka.
O, właśnie.
A nie, druga, no właśnie
Pierwsza czy druga była? Druga była
Druga, druga, druga.
druga.
z wtorku na środek, tak.
Tak, a później już się robiło coraz cieplej i w sumie to już tak szukaliśmy ryby.
A księżyc świecił coraz mocniej i w sumie dzisiaj się zaczyna ten następny cykl, gdzie już pełnia będzie schodziła i myślę, że teraz dopiero będą fajnie brały ryby, więc w środę przyjeżdżam się odegrać na szybką nockę. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć!
Pamiętajcie o subikach.
Bajo!
Wesprzyj nas, a dostaniesz przedpremierowy dostęp do naszych filmów lub jeśli film Ci się wyjątkowo spodobał, możesz nam za niego jednorazowo podziękować. Wystarczy, że znajdziesz pod filmem opcję podziękuj lub w opisie pod każdym filmem mamy link do donate'ów. Dzięki temu będzie jeszcze więcej materiału oraz rozwiniemy nasz kanał. Dziękujemy!